Misia, mam pomysł.
Mhm.
A może dzisiaj nagramy challenge dwadzieścia cztery H pod stołem. Co ty na to?
No dobra.
Ale wiesz, co to oznacza? Że musisz sobie przygotować spanie.
Czyli? <gasps> O no!
Dam ci dwie minuty, włączę stoper i będziesz musiała zabrać najpotrzebniejsze rzeczy.
Dobra. Okej.
Ok? Dobra. Włączę stoper. Uwaga. Start!
Dobra, dobra, szybko, szybko, szybko.
Pamiętaj o pościeli.
Pamiętam!
Pościel, tak. Poduszka, piżamka, dobrze.
Tu bluzka.
piętnaście sekund, dobra. Pamiętaj, że będzie pod stołem ciemno, więc żebyś sobie zabrała swoje lampki.
Dobra. A.
trzydzieści sekund.
Dobra.
Dobra, czterdzieści pięć sekund.
Jeszcze tam lampka.
Lampki masz, piżamkę masz, płachty masz.
Mam! Mam wszystko.
Minuta.
O nie, minuta, o nie, minuta, o nie, minuta.
Poduszki.
Dobra, poduszki.
<laughs>
Wszystkie.
Przecież dywan jest twardy, musisz na czymś spać. Musisz sobie przygotować spanie. Dobra. Wszystko, co zabierzesz pod stół, jest twoje.
Dobra.
Minuta dwadzieścia sześć.
O nie, o nie.
Pamiętaj o kocu.
Dobra, tu mam koc. Tu mam koc. Tylko.
Minuta trzydzieści. Musisz krzesełka sobie odsunąć.
Dobra.
I te lampki. Wodę do picia.
No dobra. Dobra.
Minuta pięćdziesiąt. I uwaga, uwaga. Stop!
O nie.
Stop! Teraz sobie przygotuj tutaj swoje miejsce.
Dobra.
<laughs> Zmęczyłaś się.
Tak.
No dobra. Co teraz robisz?
Na razie sobie chowam y, poduszki tak, żebym mogła sobie y, wziąć te inne rzeczy, takie mini.
Mhm. Co to jest mini rzeczy?
Czyli na przykład takie rzeczy do, yy, do na przykład gdzieś do kładzenia.
Położenie.
Tak, do położenia.
Mhm.
Dobra, tu mam piżamę. Okej. Poduszki tu muszę. O, piżama tu.
Mhm. Możesz sobie rozłożyć tak poduszki i na nich już siedzieć.
Najlepiej będzie, o, że zrobię. Ta poduszka mi przeszkadza. Ja tu, hop.
Będziesz mogła się poruszać w obrębie tutaj tego dywanu.
Dobra. O, to będzie nawet lepiej. O, nawet mam tutaj na krzesłach naszykowane poduszki.
<laughs>
<laughs> Jeszcze tak.
Możesz ich użyć.
O, to będzie git.
Robisz spanie, tak?
Tak, żebym e, kot muszę, muszę się nim przykryć.
Koc sobie połóż.
E, znaczy nie przykryć. Ułożyć.
Koc połóż na poduszki, żebyś miała miękko.
Dobra. Ech. Z tym kocem jest trochę problem.
No.
Bo on jest taki duży,
To dobrze. Możesz sobie podwójną warstwę zrobić koca.
ciężki. Nie, tak będzie lepiej. O, tu jest trochę, o, tak. Tutaj rzucę ten koc. Tak, hop. Dobra.
No, wygląda nieźle.
O, tu poduszę. Tu będę miała w razie. I pościel. A. A. Tu. Dobra, jeszcze piżamę muszę ułożyć sobie.
Piżamę możesz sobie na razie schować.
Tylko ją ułożę jakoś ładnie tu. Auć. Tylko no patrz, najgorzej jest, że na przykład się nie mogę wyprostować.
Mhm. No tak, w końcu to stół.
Zrobiłam sobie ogrodniczki sobie.
A ty masz challenge pod stołem.
No. Tu lampka.
Światełko.
Hop. Tu do mojego ogródka. Tu dwie lampki i tu jedna lampka do tego. I sobie tu o, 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 o. Idealnie. Powieszę sobie tu, tu.
Mhm, łapacz snów.
I skończone.
No dobra, czy wszystko sobie wzięłaś?
No, może być. Na razie.
Mhm, okej. Okay. Tu z dywanu masz zrobiony taki taras. W razie czego do rozprostowania kości będziesz mogła wyjść tutaj w obrębie tego dywanu.
Dobra.
Na krzesełkach możesz ewentualnie jeszcze usiąść. Wzięłaś sobie wodę, ale nie wzięłaś szklanki.
Tak. Oh no.
I teraz za każdą rzecz, którą będziesz potrzebować, będziesz musiała wykonać zadanie.
Okej.
No dobra, czyli jak będziesz chciała na przykład napić się wody, A nie wziąłeś szklanki, więc będziesz walczyła o szklankę, to będziesz musiała wykonać jakieś zadanie.
Chyba że wezmę to i tak. <laughs>
No to się cała polejesz, ale to już twoja sprawa. <laughs>
A wtedy się przebiorę w piżamę, bo mam tutaj na
No ale przecież nie będziesz piła tylko raz, bo potem znowu się możesz polać, prawda?
A no?
No właśnie. No więc za każdą rzecz brakującą, albo co będziesz potrzebować, będziesz chciała iść do toalety, będziesz musiała wykonać zadanie, które dla Ciebie przygotujemy.
Zadanie. Dobra.
Okej, no to proszę bardzo, korzystaj ze swojego dnia pod stołem.
Mi się nawet podoba. O, jak to wygląda. Nie. Ja tu będę chyba spać już na zawsze. Tak to wygodnie, lepiej niż materac.
Co Ty teraz będziesz robić?
Oj. No, nie wiem. Yy,
Jak tam?
muszę do toalety.
O, dobra. Czyli czas na pierwsze zadanie. Wymyślę dla Ciebie zadanie tekstowe i będziesz musiała je rozwiązać w pamięci. I jeśli prawidłowo podasz odpowiedź, pójdziesz do toalety.
Dobra. Okej.
No dobra. W sklepie było piętnaście cukierków. Przyszła Michalinka i kupiła tylko pięć cukierków. Ile cukierków zostało w sklepie? Powiedz równanie i wynik.
Równa się dziesięć.
Ale równanie całe, ułóż.
piętnaście odjąć pięć równa się dziesięć.
Prawidłowa odpowiedź, możesz iść do toalety.
Nie.
Jak tam? Głodna jesteś?
Tak, bardzo aż mi już burczy w brzuchu.
No dobrze, to tym razem będzie zadanie z polskiego. Ułóż zdanie z wyrazem kwiatki.
Babcia z córką poszły kupić kwiat.
Okej. Co mam ci dać?
Serek.
Proszę.
Dziękuję. Serek, serek, serek.
Ja to nagrywam.
Mm, ale dobre.
Mamo!
Tak?
Nie wzięłam sobie kolorowanki.
Okej, czyli walczysz o następne zadanie.
Tak.
Dobra. No dobra. Ponieważ jesteś pod stołem już trochę czasu, kości ci się zostały, to tym razem będzie coś ruchowego.
O.
Musisz wykonać dziesięć pajacyków i wtedy będziesz mogła dostać kolorowanki i kredki. Czas start.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Dobrze, zaliczone. Nie powiedziała, co to ma być, więc wezmę jej pisanie, żeby ćwiczyła pisanie. Proszę bardzo.
Dziękuję.
<laughs> Ponieważ nie powiedziałaś jaką, więc wzięłam ci książkę do pisania.
Okej. Okay. Na czym ja ostatnio skończyłam? Chyba na chy. Chy, chy. Nie, mam. Otwieramy i bierzemy długopis. I zaczynamy tutaj dokończyć. Amelka, podasz mi tamten stoliczek. Dzięki. Nareszcie mogę pisać. Gdzie ja to skończyłam? Hmm. Wezmę długopis i zaczynam pisać literę K. Dziękuję.
Dobra, robię obiadek. A co to? A skąd masz ten stoliczek?
Yy, Amelka mi podała.
O, ty podałaś jej? A, no dobra, stoliczek już niech będzie. Udało ci się zwerbować Amelkę. Stolik zostaje. Jak tam ci idzie?
Zmęczyłam się już, mam ochotę coś napić się.
A. I co teraz?
Tylko mam filtr z wodą, a nie mam szklanki.
Mhm. Czyli co? Potrzebne jest teraz zadanie?
Tak.
Okej, to już wymyślam coś. Gotowa na zadanie?
Tak.
Musisz znaleźć trzy wyrazy i podać do nich rymy.
Dobra. Babcia, kapcia.
Dobra, jedno zaliczone.
Mama, rama.
Dobra, zaliczone.
I jeszcze co tam może być?
I jeszcze jakiś jeden wyraz.
Truskawka, kawka.
Jeszcze raz.
Truskawka, kawka.
No dobrze. A, zaliczyłaś zadanie. Dobra, zasłużyłaś na picie. Na szklaneczkę. Proszę bardzo. Dostajesz soczek. Proszę. I już kubeczek masz ze sobą, masz dzbanuszek z wodą, więc już możesz sobie tutaj dolewać. Dobra.
Ja wracam do leżenia.
Misia, obiadek!
O, obiad nareszcie!
Dostajesz dyspensę na obiad, więc zaraz ci dam.
Nareszcie coś tu idzie. Uuu, a.
Proszę bardzo.
Mm, o, kluseczki z dziureczką. Miam, miam, miam.
Smacznego!
Dziękuję. Mm. A, ale gorące. Mięsko trochę gorące. Już zjadłam.
No super, okej. Smakowało?
Tak.
No dobra. No to teraz działaj. Dam ci dwa zeszyty, żebyś mogła tworzyć jakieś rysunki, ale będziesz musiała wykonać zadanie.
Okej.
No to musisz narysować w ciągu minuty ładne ciastko.
Okej.
Może być? No dobra, poczekaj, wezmę stoper.
To sobie wybiorę zeszyt i naszykuję kartę.
Okej.
Już muszę piernik tutaj sobie przygotować. O. O. I
Gotowa? Tak. Czas start. pięć sekund. Stop. Okej. No dobra, zaliczamy ciastko? Ładne ciastko, Amelka? Dobra, zaliczone zadanie. No to zeszyty są twoje. Możesz teraz tworzyć pracę.
Matko, jakie to nudne.
Okej, Misia, pokaż, co tam dzisiaj stworzyłaś za pracę.
Tu jest.
Wow! Super! Mhm. Ale się napracowałaś, pięknie narysowałaś laleczki, bardzo ładnie, ale zajęło ci to bardzo dużo czasu. Okej. Okej, to teraz narysuj dinozaura i to będzie twoja przepustka, aby iść umyć zęby i przebrać się w piżamę.
Okej. I już skończyłam.
No to pokaż. Dobra, dinozaur zaliczony. Dobra, to bierz piżamę i idziemy się myć i przebrać piżamkę.
Okej.
Dziewczyny wykąpane. No dobra, Michalinka, to co? Zanim pójdziesz spać, trzeba zjeść kolację. Żeby dostać kolację, musisz wykonać działanie, które ci napiszę w zeszycie.
Mhm. Okej.
No dobra. Dobra. <clears throat> No dobra, proszę bardzo. I teraz proszę rozwiązać działanie, ma- działania matematyczne sposobem takim, jak robicie obecnie w szkole, czyli rozkładaniem liczb.
Okej.
Działania wykonałaś prawidłowo, ok. To co na kolację?
Mm, płatki z mlekiem.
Dobra, będą płatki z mlekiem. Ok, szykujemy się do spania.
Pu, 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 pu. Hop.
Dobrze, to dobranoc.
Dobra, no.
Pozapalaj sobie światełka teraz.
Dobra. Tu będę miała jedną lampkę świetlną. Hop.
Misia, pobudka! Już jest dzień. Wstajemy. dwadzieścia cztery godziny pod stołem minęły. <laughs> Jak ci się spało?
Dobrze.
Dobrze, wyspałaś się? Nic cię nie boli?
Nie.
No to najważniejsze. Jeszcze tylko śniadanko. Potem dostaniesz dyspensę na umycie ząbków i ubranie się. I tak naprawdę dwie godzinki i koniec challenge'u twojego. Uuu, brawo! Misia, żeby dostać śniadanie, musisz wykonać poranną gimnastykę. Pięć przysiadów, pięć pajacyków, bieg przez pięć sekund z kolankami w górze i jedna pompka.
Okej. Okej.
No to działaj. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Pajacyki. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Kolanka. Wysoko kolanko. Trzy, cztery, pięć. <laughs> Dobrze. I jedna pompka. Pięknie. Śniadanko dostaniesz. Proszę bardzo. Płateczki z mleczkiem.
Hop.
No, nóżkę wyciągnij.
Oj.
Łyżka.
Misia!
Tak?
Twój challenge dobiega końca, już się właśnie skończył. Byłaś dwadzieścia cztery H pod stołem, wytrwałaś, brawo! Kochani, jeśli Wam się podobają takie challenge i chcecie, abyśmy wymyślili coś dla Michalinki, jakiś challenge, dwadzieścia cztery godziny w jakimś miejscu, to zostawiajcie łapeczki w górę pod tym filmem. Jak będzie dużo łapeczek, to nagramy następny taki challenge. Ale gdzie Michalinkę zamkniemy? <laughs> Jeszcze tego nie wiem.
Ja myślę, że w łazience.
Chciałabyś w łazience? W łazience?
A co jeśli w kuchni?
W kuchni? No też może być w kuchni, pewnie. Chyba byś musiała nam wtedy ugotować obiad. <laughs>
Albo dwadzieścia cztery h w lodówce. <laughs> No nie.
O nie, w, lod- w lodówce to się nie da, bo byś zamarzła. Okej, my się z Wami już żegnamy. Pamiętajcie o tym, o łapeczkach w górę i jeśli klikniecie subskrybuj i dzwoneczek, to będziecie na bieżąco, kiedy dodałam następny film. Do zobaczenia! Cześć!